Cześć, cześć, auryczny tarot i aura kolejnych tygodni. Dziś słuchajcie, mały update. Wiem, że nie było aurycznego przez ostatni tydzień. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Czytania tygodniowe teraz będą się pojawiać co 2 tygodnie. Dajcie znać, jaka jest Wasza opinia, jakie jest Wasze zdanie, jak to z Wami współpracuje. Da mi to też możliwość, żeby przychodzić do Was może z jakimiś innymi jeszcze opcjami kolejnych odsłon, nowych pomysłów na filmy. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Mam nadzieję, że będziecie równie chętnie i często się tu pojawiać jak do tej pory. Za co Wam pięknie dziękuję, za co Was bardzo serdecznie, słuchajcie, ściskam, pozdrawiam i przesyłam Wam moc pozytywnej i ochronnej aury. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, a wszystkich, słuchajcie, zapraszam również do czytań prywatnych, jeżeli jesteście chętni, aby odnieść się do czegoś w bardziej indywidualny, dostosowany do Was bezpośrednio sposób. A więc słuchajcie, nie przedłużając, zobaczmy, co w energetyce, co w aurze na kolejne 2 tygodnie, a więc tym razem od 25 maja do 7 czerwca. Zobaczmy. I zobaczmy, co dla Was, drogie skorpiony, w tygodniach od 25 maja do 7 czerwca. Jaki akcent energetyczny będzie Wam towarzyszył, drogie skorpiony? Zobaczmy, jaka energia będzie grała pierwsze skrzypce na ten czas dla Was. Skorpiony i okres od 25 maja do 7 czerwca. Negocjacje. I jaka aura tych 2 tygodni będzie Wam przyświecać? Wypadła, więc zostawiamy. Skorpiony, 25 maj, 7 czerwca. W jakiej energetyce, w jakiej aurze Wy się tutaj pokażecie w tych 2 tygodniach? A więc co będzie Was charakteryzowało, drogie skorpiony? Jaka energia będzie Was charakteryzować? Pokazała mi się też karta ostrożności, a więc zwróćcie na to uwagę, aby może nie szaleć w tym czasie. I zobaczmy, co jest wyzwaniem, trudnością i radą na ten czas dla Was, drogie skorpiony. Co jest wyzwaniem dla skorpionów? Co jest trudnością? Co stanowić może trudność w tym czasie dla Was? I jaka jest rada dla Was?
I początki. Drogie skorpiony, 25 maj, 7 czerwca to energia, która się pokazuje w akcencie dla Was Jowisza w wadze. To jest, słuchajcie, dążenie do równowagi, jak na załączonym obrazku, a więc negocjacje, szukanie możliwości wyjścia z cienia ku słońcu, albo też, słuchajcie, szukanie przede wszystkim zadowolenia, aby uzyskać to, na czym Wam zależy. A więc no tutaj pewien kompromis, pewna umiejętność też wyważenia pewnych spraw, priorytetów, czy też poświęceń względem postawy, którą reprezentujecie. To jest dążenie do jak najlepszych wyników, jeżeli chodzi o osiągnięcie dobrego samopoczucia, samorealizacji, pewnego duchowego spokoju. Ryzykiem energetycznym tych tygodni może być to, żebyście nie poświęcili za dużo lub za mało, abyście umieli znaleźć te proporcje. Więc te tygodnie pod hasłem łapania równowagi, znalezienia proporcji i przede wszystkim nauki, być może też dla niektórych na pewnych błędach, bo to jest właśnie taka energia, słuchajcie, uczenia się poprzez zdobywanie informacji, dogadywanie pewnych szczegółów, negocjowanie umów, negocjowanie warunków, także tych związanych ze sferą emocjonalną, a może zwłaszcza. A więc tutaj taki balans. Balans przy zachowaniu przede wszystkim swojej postawy, tej, której ufacie, tej, z którą się utożsamiacie, aby jej nie zatracić. To jest dosyć istotne. Sam tydzień pokazuje się dla Was w energetyce właśnie pewnego, słuchajcie, pewnej konkurencyjności, walki o swoje i pokazywania tego, na czym Wam zależy i czego chcecie bronić. A więc przede wszystkim stawania w obronie własnej lub ideałów, z którymi się utożsamiacie. To tydzień, słuchajcie, który się również pokazuje w kategoriach nowych początków, a więc tego, co konieczne, aby pójść dalej, aby coś rozpocząć, aby wystartować. Może dla niektórych chociażby z odwagą Was samych względem czegoś, kogoś lub zakończenia czegoś, a rozpoczęcia czegoś nowego. Energetyka tych tygodni również się pokazuje, słuchajcie, w kategoriach wychodzenia ku słońcu, ku czemuś nowemu. A więc może pewnym kolejnym cyklom, którym przyjdzie Wam się mierzyć, ale także, słuchajcie, pewnemu odrodzeniu, a więc powstaniu, znalezieniu nowych, fajnych możliwości do tego, żeby realizować siebie, czy też te cele, z którymi się nosicie, bo dla każdego to będzie co innego. Tydzień pokazuje się jako mocno konkurencyjny, a więc taki trochę też niepokorny. Może chcieć Was prowokować, może chcieć Was skłaniać do tego, żebyście częściej bronili swoich racji, żebyście może sami się do czegoś przekonali, albo żebyście przekonali innych do siebie. To jest ta energia trochę bardziej agresywna, aniżeli ta negocjacja, która się pokazuje, więc może tutaj złoty środek jest potrzebny w postaci Waszej dojrzałości, która również się pokazuje jako Wasza energia, dosyć mocno i fajnie osadzona w waszym żywiole, a więc wodzie, bo pokazuje się król kielichów, a więc jesteście tacy przepełnieni dobrymi, pozytywnymi fluidami, możliwością spełniania swoich marzeń, oczekiwań i mam wrażenie, że zachowacie pewien stoicki spokój, jeżeli chodzi o pewne zaognione może sytuacje, które gdzieś mogą się chcieć wkradać. To jest, słuchajcie, tydzień rozpoczynania, może negocjacji, a może walki o swoje. To jest tydzień kończenia również pewnych niespełnionych oczekiwań dla niektórych i zamykania pewnych rozdziałów, które do tej pory może się nie sprawdzały, nie były pełne, nie były dokończone. Być może będzie Was energia pchała w tę stronę, aby o coś jeszcze walczyć, aby czemuś dawać jeszcze szansę, żeby z czymś jeszcze negocjować, z czymś jeszcze rozmawiać, dyskutować. To już indywidualnie każdy z Was musi odnieść do siebie. Natomiast faktem jest, że energetyka pokazuje się jako dokończona, jako transformująca się w nową zupełnie stronę. Być może dla niektórych jest to początek pewnych nowych cykli, niekoniecznie opartych o coś diametralnie innego, ale o coś bardziej dojrzałego, o coś bardziej równego, czegoś, co pozwala Wam wierzyć i być pełnymi dobrych emocji, przekonania, miłości, zaangażowania również. Dla jednych będą się ostatecznie pewne rzeczy kończyć, to są pewne również obietnice być może niespełnione, być może pewne sprawy nie dotrą się tak, jakbyście sobie życzyli, być może nie uda Wam się wywalczyć, a w tych negocjacjach, czy też w tych dyskusjach zdobyć chociażby tego konsensusu i wówczas będziecie musieli się zdobyć na odwagę, aby otworzyć nowy rozdział. Być może są wśród Was skorpiony, które nie będą chciały słuchać lub słyszeć lub widzieć pewnych sygnałów do Was docierających i to również może stanowić pewne zaskoczenie dla niektórych. Natomiast najogólniej pokazuje się energia tych dwóch tygodni jako dążąca do równowagi, do uzyskania jakiegoś rezultatu przy jednoczesnym bronieniu swojej postawy, jednak doprowadzając do nowych początków, do kolejnego rozdziału. To, co stanowi wyzwanie dla Was w tym tygodniu, no to ten spokój. Żeby go posiąść, żeby odczuwać, żeby być spokojnym, żeby Wasza dusza była spokojna i ciało. A więc to jest, tak jak mówi karta, pokój ducha, wyciszenie i jasność umysłu. Więc możecie mieć trochę zmącone myśli, a możecie trochę zbyt mocno idealizować pewne sprawy lub przymykać oczy na to, żeby się coś zmieniło, na to, żeby się coś ulepszyło, żeby powołało do życia w zupełnie nowej energetyce. Wyzwanie dla Was to odczuwanie spokoju, to bycie panem samego siebie, jak mówi karta, tego, że nikt i nic nie jest w stanie Was zaniepokoić. Karta mówi do Was, że osiągając spokój i łącząc się duchowo z wyższymi siłami wszechświata, by uzyskać boską pomoc, jesteś w stanie zobaczyć, jak ścieżka Twojego życia staje się gładka i pewna. W ciszy poproś swojego anioła, by pomógł Ci zachować spokój. A więc tu wyzwaniem dla Was przede wszystkim jest to, żebyście byli spokojni, wyciszeni, żebyście racjonalnie i tak logicznie i tak rzeczowo patrzyli na sytuację, żebyście nie oszukiwali siebie, ale również żebyście pozwolili się wytrącić pewnym sprawom z równowagi, żebyście zachowali umiar także w pewnych kwestiach. To jest ta energia Króla Kielichów, a więc dojrzała energia. I ta dojrzałość tutaj w postaci tego spokoju, może takiego dystansu pewnego, jest Wam tutaj proponowana, jest Waszym wyzwaniem. To, co jest trudnością dla Was, no to zabawa, a więc to, żeby się cieszyć, żeby się odprężyć, żeby, jak mówi karta, odszukać swoje poczucie humoru, aby traktować życie mniej poważnie lub żeby traktować te sytuacje, z którymi nie uda Wam się dogadać, mniej poważnie. Karta Wam mówi, radość sprawia, że czujemy lekkość duszy. Nawet najtrudniejsze sytuacje będą łatwiejsze do zniesienia, gdy dostrzeżesz ich zabawną stronę. A więc trudnością dla Was będzie znalezienie tych plusów, które powinniście znaleźć, aby móc odnaleźć w sobie siłę, aby móc odnaleźć w sobie potencjał do tego, żeby coś z tym zrobić dalej, żeby odrodzić się lub odrodzić pewne możliwości, aby nie stracić, aby nie zaprzepaścić również pewnych szans. Karta Wam mówi, pielęgnuj zatem zdolność śmiania się ze wszystkiego. Jak możesz wnieść zabawę, śmiech i radość w swoje życie towarzyskie, związki i życie zawodowe. Gdy się cieszysz, anioły także się radują, ponieważ ponad wszystko kochają radość, zabawę, humor i śmiech. To jest dla Was trudność. To jest dla Was trudność, żeby w to uwierzyć, żeby to zobaczyć, żeby dostrzec pozytywną stronę tych sytuacji, które muszą w jakiś sposób się domknąć. A więc tu ważne jest, żebyście się nie podpisywali pod smutkiem, żebyście nie pozwalali mu wtargnąć w swoje życie. Pamiętajcie, jaki nawóz stosujecie do wzrostu tego, na czym Wam zależy. A więc nie możecie podlewać nadziei swoich smutkiem. Musicie napawać je radością, optymizmem, otwartym umysłem i nadzieją, aby wyrosło z tego coś pięknego, aby Powstało nowe, lepsze, słuchajcie, i bogatsze. To, co jest Wam radzone, to szansa. A więc karta mówi, na drodze życia każdego z nas pojawiają się różne okazje. Powinniśmy dać się ponieść nurtowi, który przeciął nam drogę. Wyciągnięcie tej karty zapowiada pojawienie się w Twoim życiu szansy. Od Ciebie zależy, czy ją wykorzystasz, by osiągnąć wielkie korzyści. Bądź czujny, świadomy i gotowy. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazje. Jeśli zapukasz do wielu drzwi, jedne z nich z pewnością się otworzą. Dlatego pamiętaj, by być wytrwałym. Być może teraz otworzą się przed Tobą drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wycisz swój umysł i poproś anioły o pomoc. Afirmacja dla Was? Jestem gotowy wykorzystać wszelkie szanse. I tak mówi ten tydzień. Bijcie się o to, co warto. Bijcie się o to, co daje Wam sens, co pozwala Wam znaleźć, słuchajcie, równowagę i światło i nadzieję przyszłości. A niespełnione oczekiwania, które się nie udają, obróćcie w pozytywną afirmację ku temu, żeby iść dalej, żeby na ich bazie nie wchodzić może w te same sytuacje, relacje, jeżeli one nie są wystarczające. Już dzisiaj, w przyszłości również nie będą. Dlatego może jest to taki, słuchajcie, czas, aby się pożegnać dla niektórych z własną niedojrzałością, dla innych z jakimiś niespełnionymi oczekiwaniami, a jeszcze innym ten czas wróży, słuchajcie, walkę o swoje, co ma Was wzmocnić i otworzyć właśnie nowe drzwi, nowe furtki. I Was przede wszystkim na to, że możecie, że jest w Was ta siła, czego Wam ogromnie życzę. Zobaczmy jeszcze, jaka karta od aniołów, jeżeli chodzi o związki dla Was, drogie skorpiony. Co będą chciały nam powiedzieć karty anielskie? A więc pozostań czujny. Znaki Cię ostrzegają. Taka jeszcze dodatkowa informacja. Pozwolę sobie Wam przeczytać, słuchajcie, to znaczenie, aby je rozszerzyć. Romantyczne anioły zesłały Ci tę kartę, by pomóc Ci dostrzegać niezdrowe bądź niepokojące elementy Twojego związku. Jeśli właśnie uwikłałeś się w nowy romans, karta ta może stanowić dla Ciebie ostrzeżenie. Skup się na swoich uczuciach i wrażeniach dotyczących Twojego nowego partnera. Nie pozwól emocjom się zaślepić i dostrzegaj cechy bądź nawyki, które nie zdadzą egzaminu w Twoim związku. Ostrzeżenia sygnalizują, że coś nie funkcjonuje jak należy. Może to oznaczać nieszczerość, brak szacunku, niestałość, nałogi.
bądź brak zasad moralnych. Chociaż zainteresowanie okazywane przez nową miłość może Ci się wydawać z początku wspaniałe, musisz zwracać uwagę na to, jak partner traktuje inne osoby ze swojego otoczenia. Możesz dostrzec, jak rozmawia z kelnerem w restauracji, człowiekiem sprzedającym kartę parkingową bądź innymi ludźmi, których spotykacie na swojej drodze. Jeśli jesteś w trwałym związku, ostrzeżenia mogą oznaczać konieczność przeprowadzenia szczerej rozmowy bądź udania się do poradni dla par. Karta ta nie musi zwiastować konieczności zakończenia tego związku. Ostrzeżenia mają za zadanie ułatwić dostrzeżenie ścieżki jego naprawy. Romantyczne anioły poprowadzą Cię poprzez kolejne kroki prowadzące ku uzdrowieniu. Musisz tylko zaufać swojej intuicji. A więc negocjacje, szanse i nowe początki przed Wami, drogie skorpiony. Życzę Wam pomyślności i ochronnej aury tych dwóch tygodni. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam, Strzelce.